Witamy w... <laughs> Witamy w dwadzieścia minut podcast. Dzisiejszy odcinek jest inspirowany przez najnowszy trailer Borderlands trzy. No właśnie, właściwie już przechodząc do, do meritum, jak wam się podobał najnowszy, najnowszy trailer wymienionej gry? Może zacznij.
A tak nagle? Tak szybko już?
Tak, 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 tak już.
<laughs>
To, to, ja, to ja wiem, co powiem. Ja powtórzę troszeczkę to, co napisałem um, na, na Facebooku. Powiem wam, że dotychczas w ogóle jakoś tą grą się nie jarałem. W sensie wiedziałem, że zagram od początku, od pierwszego zwiastuna, od zapowiedzi, ale jakoś tak um, jakoś tak czułem, że nie było tego efektu wow. W sensie to wyglądało jak kolejny Borderlands właściwie i no, no i tyle, no.
Hmm?
A, a, a dopiero w tym zwiastunie przypomniałem sobie, słuchajcie, jakie Borderlandsy w sumie są fajne, tak? No, że jest to zbieranie lootu, że jest ta śmieszna muzyka, że jest to strzelactwo, zabijactwo. W sensie poczułem ducha, e, to, ja, to jajcarstwo, to poczucie humoru. Poczułem ducha Borderlandsów w tym zwiastunie.
Mhm.
I no, to jest tak dobry zwiastun, mimo tego, że tam nie było gameplayu, bo to był cinematic, znaczy taki powiedzmy taki teaser bardziej, nie?
Mhm.
E, no, przedstawienie klas, tam jakieś takie ładne sceny artystyczne, nie było tam gameplayu, to jednak jest na tyle dobry, że że mam ochotę grać w tę grę i czekam na premierę i się zajarałem.
Przedstawienie klas bardziej. Jest dobrze zrobione, bo ty, w tym poprzednim nie było tego efektu faktycznie.
Tak.
Było takie, a no, wychodzi dwójka tam na podrasowana troszkę może graficznie, a może niekoniecznie i dopiero w tym e, trailerze było widać, że faktycznie ta grafika też jest troszkę podrasowana.
Nie no, dużo lepsza jest.
Mhm.
Znaczy ja te, teraz to zauważyłem, że ta grafika jest dużo lepsza, nie?
Tak.
W zwiastunie.
Mhm.
No to ciekawe, bo ja mam kompletnie inne zdanie. Mi się nie podobał ten trailer i, i w ogóle nie sprawił, że...
Co?
Za... Dla mnie to ten trailer na takiej modzie, która jest teraz w Hollywood. Jak, jak kojarzycie na przykład Suicide Squad, tam, tam było to przemontowanie filmu i dodanie właśnie modnej muzyki takiej, tam, tam Queen był, więc tutaj mamy... W sumie nawet nie wiem, kto, kto śpiewa tą piosenkę. Jezu, wiecie? To nie są jacyś Clawfinger?
Nie, nie.
Nie.
Każdy ją zna, ale nikt nie wie, czyja to piosenka.
Mm.
No, nie, właśnie to jest, to jest z tego gatunku, ale tak nie, nie pokazał nic. Znaczy, to jest taki dla mnie z tego gatunku Hello my fellow kids, czyli właśnie do tych ludzi, do których nie trafia jakiś taki czysty gameplay, który już był pokazany, to jest, wiesz, kolorowo, ładnie, tak nie, nie za bardzo wiadomo, o, o to jest taki trailer, że można powiedzieć, <laughs> hehe, co tam braliście, daj mi namiary do tego dealera, nie? I to jest dla mnie taki gatunek, ale nie zrobił na mnie wrażenia, jakby nie zachęcił mnie. O wiele bardziej zachęciło mnie, jak zacząłem czytać, co będzie w tej grze i tak, no, tak naprawdę zawartość, a nie opakowanie. A powinno być chyba na odwrót, chociaż cholera wie.
Znaczy, jakby rozumiem, o co ci chodzi, bo ja też jestem uczulona na, ja to nazywam faceci w rajtuzach, na filmy facetów w rajtuzach w szczególności, ale o to, że, o to, że właśnie um, są te wszystkie znane utwory, Jump, który jest praktycznie w W każdym jakimś takim filmie.
Aha.
No i też, też mnie to drażni, ale tutaj tego nie odczułam. Nie odczułam tego cringe'u, że o Boże, próbujecie jechać na, na nostalgii, że jak nie idzie w te, to we w te. E, nie, tutaj tego nie odczułam, ale jakby rozumiem, jestem w stanie sobie wyobrazić, co, jak, jak ty to odebrałeś, bo tak jak mówię, ja mam podobnie. Ale faktycznie, jak się o tym czyta, a, no, że jest ten nacisk na syreny na przykład. Ja zawsze, syrena to moja ulubiona klasa z dwójki właśnie, więc no ja się jaram, nie mogę się doczekać.
Mhm.
Znaczy ja tylko jeszcze powiem o, <clears throat> o tym zwiastunie, że on, to był taki zwiastun, gdzie myślę, że od początku e, twórcom tego zwiastunu, e, ludziom z Gearboxa, przyświecał taki cel, że on ma być taki generyczny, w sensie, o co mi chodzi? To, to jest taki oklepany motyw, nie? W sensie, ten utwór był już wielokrotnie, nie tylko w zwiastunach gier, ale też w wielu innych zwiastunach. Um, no, właściwie to wyglądało troszeczkę jak zwiastun do Fallouta siedemdziesiąt sześć. Tam też tak było, e, że nie wiem, czy pamiętacie, to był, to był cinematic, że tam wszyscy biegali, tam trzymali się za ręce, śpiewali, tam jakieś wybuchy w tle.
Mhm. Aha.
Więc ten motyw jest ograny w, w, w świecie zwiastunów do gier, ale on po prostu był dobrze wykonany. W sensie z tego biło takie jajcarstwo. Czuć było, że ludzie, którzy tworzyli ten zwiastun, którzy dobierali te sceny do tego zwiastuna, dobrze się bawili, a to z kolei świadczy o tym, albo może nie świadczy, ale gdzieś to jest taką może przesłanką, że skoro dobrze bawili się robiąc zwiastun, no to też chyba dobrze bawili robiąc, dobrze się bawili robiąc grę, tak? No oni się zawsze dobrze bawią robiąc gry, przynajmniej tak, takie się miało wrażenie grając w jedynkę i dwójkę.
Tak.
Więc dla, dla mnie to było to poczucie tego ducha. W sensie dla mnie z tego zwiastunu oczywiście tam nie było gameplayu, tam nie było żadnego mięsa, żadnego konkretu, ale ten zwiastun przekazywał ducha Borderlandsów.
Mhm.
Przypomniał, przypomniał, czym ta gra kiedyś była, w sensie, bo dawno już nie było nowej części, i przypomniał nam, dlaczego, dlaczego to jest fajne i dlaczego kiedyś się dobrze bawiliśmy. I, i poczułem, że będę się dobrze bawił ze Smokiem.
No ale jeszcze to, że oni go montowali w rytm muzyki. Dla nas to jest bardzo ważne, bo my wszystkie filmy staramy się montować pod muzykę, że te wszystkie wystrzały pod to i ten taniec, czyli to było widać, a że to nie było tylko podłożenie tego utworu pod ten e, zwiastun, tylko to było jeszcze przemyślane. Mnie się to cholernie podobało, naprawdę.
Mhm.
I też poczułam taką, jak myśmy grali w dwójkę, nie pamiętam, to była jedna z pierwszych w ogóle gier, e, którą grałam z Jędrkiem w koopie.
No to dobrze.
Nie wiem, czy to było przed Guild Warsem dwa, czy po.
Mhm.
Nie, to było po, ale to było tuż, tuż w tym, w tym okresie.
Więc to była jedna z pierwszych gier, pomijając właśnie Guild Warsa i tam e, Lola. I to było dla mnie niesamowite jakby doświadczenie, bo to też był mój e, pierwszy looter shooter. I jakby poczułam znowu, a to były czasy, kiedy jeszcze się studiowało, jeszcze tam się jakieś e, marzenia miało.
Mhm, mhm, mhm.
<laughs> Jakby, jakbyśmy byli tacy starzy i wiesz, stetryczali. Ale i jakby to wszystko, wszystko wróciło, takie te czasy, kiedy się miało, o właśnie, kiedy się miało czas na granie w gry, taki, że a, zarywam noc na grę i nic się nie stanie, bo e, tam na drugi dzień niewiele jest z takich rzeczy, które masz obowiązki, tak? Nie, nie było takich ścisłych obowiązków jak teraz.
Mhm, mhm.
I to było miłe.
Mhm.
To było miłe, taki, taki powrót do nostalgii. Więc, a, ale z drugiej strony to też e, podwyższa oczekiwania, bo może się okazać, że odpalimy trójkę i będzie pff, I uleci, tak, i uleci.
Czy... No, no właśnie, przechodząc do tych oczekiwań, tak, tak śledziłem, obejrzałem cały gameplay godzinny, który pokazali i tak naprawdę co jest potwierdzone, to wydaje się to naprawdę ba, taka, to nie jest, to nie będzie rewolucja tak naprawdę w formule Borderlands, tylko taka naturalna ewolucja i to mi się przede wszystkim bardzo podoba. Może tak wymienię kilka ciekawszych rzeczy. Przede wszystkim to, ja mam straszny z tym zawsze problem, czyli będzie tak zwany loot instancing. Już tłumaczę, co to jest. Czyli jeżeli kolega ma poziom powiedzmy dwudziesty, a my trzeci i zaczynamy grać wspólnie, to będzie dostosowany loot, dla każdego będzie jakby prywatny i oprócz tego będą poziomy dostosowane wrogów, więc to od czasu do czasu, to, to, to się na przykład w Destiny to nie działało dla mnie dobrze, tam niby było jakiś sposób, nikt do końca tego dobrze nie, nie wiedział, jak to działa, a tu jest bardzo, pokazali to przede wszystkim na gameplayu, powiedzieli jak, jak, jak to działa i mi, i mi się to podoba, bo nieraz miałem problem właśnie z przepakowanymi znajomymi i po prostu przestawaliśmy grać albo o, o czekanie, aż ktoś dobije poziom, to naprawdę zabija, więc to jest bardzo fajna rzecz.
Mhm.
Potem e, przede wszystkim wraca gore i to jest duży plus tego, bo no nawet podkreślili, no to jest M for matured, więc nie, nie ma jakby takiego sztucznego ugrzeczniania, a, a jest też jakby tendencja do tego. Tego mi na przykład brakowało w, w Rage'u dwa. Też jakieś takie pierdółki, o właśnie, będzie split screen, czyli tak naprawdę ja pierwszy Borderlandsy skończyłem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i split screenie. Właściwie wszystkie Borderlandsy albo split screenie, albo e, online co-op, zawsze w co-op. Właściwie ta gra to jest...
To jest ko.
Tak, dokładnie, to jest... No jakieś takie rzeczy typu auto pick-up, y, rzeczy, to Jezu, to już, to już na przykład w Diablo trzy bardzo ułatwiało, więc już nie będzie takiego, Jezu, ja pamiętam, strasznie to, to mnie strasznie męczyło, to, ja, ja czułem, że to jest looter shooter, ale naciskanie każdego X-a, żeby podnieść ka- każdą amunicję, strasznie mnie to bolało. O, naj-, najważniejsza zmiana, czyli będą trzy, jakby pod, to jest takie Destiny feeling dla mnie, będą, każda klasa, znaczy postać, będzie miała jakby trzy podklasy. I to będzie rozróżniać. Właśnie to mi kiedyś nie podobało się w, Bor- w Borderlandsach. W ogóle nie wiem, jakie wy macie zdania na ten temat. Czy na przykład wystarczał wam ten jeden skill, który był, a resztę to tak naprawdę były jakieś takie ulepszanie procentów?
Nie, faktycznie brakowało jakby, żeby jeszcze była subklasa, żeby to Czy na przykład jak ja grałam syreną, to w jaki sposób grasz tą syreną?
Mhm.
Czy to bardziej support, czy może e, jakaś ofensywna walka? No, brakowało mi tego i cieszę się, że coś takiego będzie.
Znaczy w ogóle Borderlandsy powstały w innych czasach, nie?
Mhm.
Wiecie, od tego czasu, kiedy były pierwsze Borderlandsy, kiedy to był po prostu shooter z dużą ilością broni.
Mhm.
Była już rewolucja gier MOBA i hero shooterów, więc no nie, no ten je- jeden skill to jest dużo za mało i oczekiwałbym raczej paska skilli na wzór czegoś chociażby z Overwatcha, tak? Żeby można było czymś żonglować. E, Nie wiem, nie wiem w sumie, czy takie coś będzie na ten moment, bo ciężko powiedzieć po zwiastunach, nie wiem, czy się już na ten temat wypowiedzieli, ale no jeden skill to jest dużo, dużo za mało.
Mhm.
No.
No tak, no
Mhm.
W sensie, w sensie,
Tak.
Borderlandsy wychodziły dziesięć lat temu, jedynka.
w sensie nawet jeżeli to będzie ten jeden skill, to też nie będzie źle, bo wiadomo, że oni też pewnie nie chcą odwracać uwagi od tego, co jest mięsem tej gry, czyli od broni, tak? I to też jest fajne, że odkrywasz te bronie. Ale myślę, że mogliby dać więcej skilli niż, e, niż jeden. Nawet widziałem na tym, na zwiastunie rzeczywiście było, jak był ten, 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 ta klasa, nie pamiętam nazwy, tego, tego supporta, który się teleportuje, e, tak jakby Mesmera z Guild Warsa, tak mi się skojarzyło.
Mhm. Czy ja sobie tutaj zapisałam?
To on tam, tam był pokazane, jak się nazywa?
Mhm.
A,
Nie umiesz tego przeczytać. <laughs> No, ale on, ale on tam miał dwa skille
tak, na baz grałam. A on, on na hologramach bazuje.
Aha.
co najmniej. Miał jakąś tarczę i teleportację, więc podejrzewam, że no już są dwa skille, tak? To już jest fajnie, no, to by było więcej.
Mhm.
Mhm.
No i y, ja jestem też ciekawa właśnie tej syreny, ponieważ z tego co widziałam, to to nie są takie skille typowe dla syreny, ona ma te ramiona, tak?
Nie, tak. No.
Czyli to będzie jakiś naparzator z tego wynika. Nie wiem, jestem bardzo ciekawa, w jakim kierunku to pójdzie. Bo jak zawsze, jak w dwójce grałam syreną, Maja bodajże, tak? Ona była. No to to ona po prostu wszystkich łapała w tę sferę, pamiętasz?
No i to było trochę nudne. Ja gram na...
Ja łapałam sferę, ty nawalałeś i to było wszystko.
No. Tak, tak, tak. I to było wszystko. Ja na początku wybrałem tę postać, ja grałem jeszcze sam, solo, krótko,
Mhm.
Mhm.
kilka godzin i pomyślałem sobie, o nie, to jest strasznie nudne. W sensie, jedyny skill tej postaci to to, że łapiesz kogoś w kulę, nie?
Znaczy,
W sensie to potem się tam rozwijało.
tak, no potem, że jak ta kula się traciła, to wybuchała, no ale to takie to dalej ta kula, tak?
No. Tak.
A ja wzięłam syrenę, bo ja jestem taką sroką, czyli im bardziej się świeci, tym lepsze. Nieważne co <laughs> robi, musi się świecić wybuchy, e, dlatego elementalistą grałam w Guild Warsie i tak dalej, bo się świeciło, <laughs> więc...
Aha, aha.
To ja bym tylko powiedział jeszcze o rzeczach, wracając do, do takich nowości, które mnie się podobają z kolei.
Mhm.
To oczywiście jakby główną, najfajniejszą nowością jest więcej, czyli to, że oni zapowiedzieli miliard dostępnych broni. Wiadomo, że nikt tych broni nie projektuje, one będą generowane losowo, ale sam fakt, że ten generator będzie pozwalał na miliard, to, że ma być dużo bardziej zaawansowany ten generator, to, że mają być też takie wyraźnie negatywne cechy tych broni, że niektóre mają się przegrzewać, psuć, mają
Tak.
Mhm.
być te łażące bronie, no dla mnie, wiadomo, na tym polega w ogóle Borderlands, tak? Odkrywanie wszystkich broni, w sensie każdą broń, jaką podnosisz, jesteś jej ciekaw. To jest, to jest totalnie, absolutnie cudowne i to jest jakby silnik napędzający tę grę, to, to jest ta frajda. To jest jedna rzecz, więc cieszę się, że będzie broni e, więcej. Natomiast z e, drugą nowością, którą... Kurczę, teraz wyleciała mi z głowy. Nie.
To ja tylko dopowiem odnośnie tych broni. E, Wynotowałem sobie takie dwa ciekawe przykłady. Czyli jedny to jest wyrzutnia rakiet, która zamiast rakiet ma hamburgery, <laughs> a drugie, to mi się chyba najbardziej podoba, czyli pistolet, który strzela wulkanami, które strzelają ogniem.
Hmm.
Więc to w ogóle będzie kosmos, kosmos graficzny, więc to brzmi bardzo intrygująco.
Tak. Tak, tak.
Widać, że mieli, mieli dosyć wolną rękę chyba dali, zwłaszcza że wrzucił ten, ten, ten gore i jakby no chyba mieli kupę dobrej zabawy robiąc tą grę.
Ej, ja tylko jeszcze się wtrącę sobie, bo się przypomniało, co jeszcze. E, ta druga rzecz.
Mhm.
Mianowicie e, sygnalizowali, że ma być wybór między dwoma jakby typami, dwoma jakby trybami jakby rozdawania lootu. Czyli jedna opcja to jest standardowa, klasyczna, że po prostu jest skrzynka i kto pierwszy, ten lepszy i to ma pewien swoją, to ma pewną magię w sobie, tak?
Mhm. Tak.
W sensie kto pierwszy się na to rzuci, kto coś tam weźmie, to jest super. Ale z drugiej strony zawsze ktoś jest poszkodowany, bo ja na przykład leciałem na pałę przez te mapy i po prostu, wiecie, już później jakieś samobójcze akcje pod ogniem, do skrzynki, byle mieć jako pierwszy.
Tak, tak, tak.
I zapowiedzieli właśnie drugą opcję, taką powiedzmy trochę casualową, czyli że e, po prostu każdy będzie dostawał indywidualną kopię swojego lootu na wzór gier M M O. I to też jest spoko opcja, bo przynajmniej, no, mogę sobie wyobrazić, że, że niektórzy gracze nie lubią walczyć o loot, tak? Więc to, to jest dla mnie też fajna zmiana na plus.
No, pamiętam, pamiętam te przychodzenie na pole walki, gdzie puste skrzynie zostawały.
Tak, tak, tak. To jest, to jest ten, ten loot instancing.
Pamiętam. Boleśnie. Jedyne, o co się boję, to generyczni e, przeciwnicy.
Okej. No.
W sensie e, dwójka złych, dwójka bliźniaków. Mi się to tak z New, z New e, Dawnem kojarzy, z Far Cry'em.
Ale pamiętaj, że oni te gry robią pięć lat, no długo zanim w ogóle pojawi się sygnał o New Dawnie.
Ja wiem, po prostu, ja to wiem, ja wiem, że to nie jest inspirowane e, Far Cry'em, ale jednak e, jakiś taki niesmak pozostał po tym dodatku pewnej części, więc, e, no i te kwiaty.
Mhm.
Ja wiem, że to nie ma nic wspólnego, ja wiem, że oni się na nich nie inspirowali, ale e, w tym t- trailerze te różyczki, te, te, dobrze, że nie są różowe.
Znaczy mnie się, mnie się to, mnie się to podoba, ja...
Nie, ale dobrze, że nie są różowe.
Znaczy ja w ogóle, ja w ogóle tego nie wiążę w głowie z New Dawnem, bo to jest tak odległo czasowo, w sensie robili tę grę pięć lat.
<laughs>
W ogóle nie widzę, wie, wiem, że nie ma podobieństw, nawet jeżeli nam, w sensie, że nikt się niczym nie inspirował, nawet jeżeli wydaje się, że to jest podobne, nie? I jakby ufam im, bo w sensie powiedziałaś generyczni przeciwnicy, no nawet jeżeli ta dwójka antagonistów głównych okazałaby się być na przykład niezbyt oryginalna, załóżmy, że tak by było, no tam, nie, nie, to jest rodzeństwo.
Bliźniacy ponoć.
Nie, nie, po, nie, nie, było, było pokazane na zwiastunie, że to jest rodzeństwo, chłopak z dziewczyną i nie wyglądają, ale nie wyglądają na bliźniaków, no nawet, nawet to nieważne, bo nawet gdyby oni byli,
Słyszałam, przeczytałam, że bliźniacy. No ale co, bliźniacy nie mogą być? Ale dobra, nie wchodząc w medyczne, bliźniacy nie muszą się e, być identyczni.
no dobrze, no, no, ale nawet gdyby oni tam byli generyczni w sensie zachowania, to e, przeciwnicy, w sensie ja wiem, że przeciwnicy, z którymi będziemy walczyć po drodze, bossowie, e, wiecie,
Mhm.
Mhm.
tam mini-bossowie, badassy i tak dalej, to wszystko będzie po prostu dzika fantazja. W sensie, no w Borderlandsach zawsze przeciwnicy byli fantastyczni, ich design, e, ich, ich wiecie, ich umiejętności, no te walki były genialne i ja jestem pewien, w sensie mało która gra dawała mi tak soczyste, mięsiste i zapadające w pamięć walki z bossami, jak to było w Borderlandsach, więc ja nie
To racja.
Mhm.
wątpię, że to będzie genialne. W sensie, powiem wam, że gadamy o tym i się z każdą chwilą nakręcam i jaram. Naprawdę, a nie miałem tego jeszcze, jeszcze dzisiaj, przed obejrzeniem zwiastunu tego nie było.
Chociaż dla mnie będzie ciężko pobić Handsome Jacka, bo to jest e, też taki mój husbando, powiedzmy.
Zobaczymy.
<laughs> Więc
Czyli, czyli rozumiem, że będziemy grać to w koopie, jak, jak to wyjdzie, bo tak szczerze, jak ja jak zacząłem czytać te wszystkie usprawnienia i tak sobie przeanalizowałem ten gameplay, to pomimo, że oprawa graficzna tak naprawdę, tam nie widać takiego żadnego skoku za bardzo, no, no ale to w sumie jest wina cel shadingu, ale jakby też mi się nie podobał świat, bo to ja już to widziałem. To jest jedynka, dwójka, to ja, ja, te, ja te światy znam. Jak zobaczyłem znowu tą pustynię, to, to jeszcze czymś będą musieli mnie za, za, zaskoczyć, ale też warto dodać, że też w ramach tej ewolucji tego Borderlandsów też jest przede wszystkim jest dynamiczniejsza, czyli dodaj ten ślizg, mogą się postacie e, wspinać. Właśnie to, to było to, co mnie ujęło w Destiny, że nie jesteś taki przykuty do, do podłoża i widzę, że Borderlands też troszeczkę, bo zazwyczaj tam właściwie sprowadzało się do stania w miejscu i strzelania. To było takie bardziej, to, to, bardzo mi się spodobało to porównanie, które przeczytałem, że Destiny to jest takie Halo jako R P G shooter, a Borderlands to jest taki F P S Diablo. I, i, i tak się właśnie czuję, i, i, ale też mi się podoba właśnie, że troszeczkę właśnie odklejam się od tej podłogi i jak ktoś grał w Rage'a dwa, to też troszeczkę poczułem, no, głównie przez ten ślizg i też jest to, i przez ten, to się Ground Slam nazywa bodajże, i to już było w prequelu, ale
To uderzenie w ziemię, nie?
tak.
tak, tak, no właśnie to taki ten wyskok.
Znaczy, znaczy ja, ja ci powiem, że też mam pewne obawy, nie? W sensie mm, są rzeczy, które mi się podobają, to co już mówiłem wcześniej, też mi się podoba jakby zdynamizowanie tej walki, wygląda to dużo, dużo, dużo bardziej współcześnie, no, no bo ustalamy, że Borderlands też nie można go winić za to, że e, jakby to było takie statyczne bardziej, że bardziej stoisz w miejscu, bo ta gra powstała jakby w innych czasach, w innym duchu, nie? Natomiast jakby to wszystko wygląda świetnie. Też mam obawy związane z krajobrazami, bo to, to już było, to wygląda trochę nudno. Natomiast myślę, że to może być dużo fajniejsze, w sensie to może być bardziej strawne po raz trzeci, czy tam nawet czwarty. No też powiedzmy, że tam prequel to, to, to był księżyc, nie? Ale to może być bardziej strawne, jeżeli, i to jest moja obawa i nadzieja jednocześnie, jeżeli na przykład będzie tam otwarty świat, ale wiecie, faktycznie otwarty, albo bardziej otwarty niż był w poprzednich częściach, gdzie jednak były to takie instancje, No, w sensie były tam rozległe przestrzenie, a to nie był otwarty świat, nie? Znaczy, szczerze wam powiem, raczej, raczej się nie spodziewam tego otwartego świata, ale fajnie byłoby, gdyby był, to byłoby miłe zaskoczenie, albo gdyby chociaż był bardziej otwarty. I też chciałbym, żeby było, była ważniejsza kwestia jeżdżenia samochodami i w ogóle pojazdy, bo one w jedynce i w dwójce to było takie, w sensie w dwójce to było takie, to był taki dodatek właściwie. One służyły do przejechania z jednego punktu dużej lokacji, które były pomiędzy walkami, do drugiej. I właściwie one nie miały większego wpływu na gameplay, bo zawsze przed miejscem, gdzie zaczynała się walka, były takie słupki w ziemi, że nie dało się już tam wjechać, tak? Więc właściwie i ten model jazdy też był słaby w ogóle na, na komputerze, bo my graliśmy na komputerze, graliśmy, sterowało się myszką, w ogóle to było tak nieintuicyjne i długo trzeba było do tego przywyknąć, że sterowało się myszką, będąc w aucie.
Mhm. Tak, tak, tak. O, ograniczał. Mhm. I to, mhm.
I mam nadzieję, że, że pod tym względem coś się rozwinie.
Dobra, jeszcze, jeszcze no, no, no. Ko- kończąc grajowy, no.
Tak, kończę. Aha, czyli zbliżamy się do dwudziestu minut, tak?
Dobra, to może takie ostatnie pytanie.
Tak, zbliżamy się, no.
Która klasa wam się najbardziej spodobała? Którą będziecie grać?
Mi się nowa D.Va najbardziej podoba, bo ma mecha. I to mnie absolutnie kupiło.
No ja też będę grał mechem, no
No nie.
No, właśnie.
kurczę, to gramy w dwójkę mechem.
Dla mnie najbardziej enigmatyczny jest ten e, typek z hologramami i zastanawiam się, co on robi. On mnie bardzo kusi, co jest taką jakby zdradą, bo ja zawsze w syreny, ale no nie, jestem ciekawa.
Mhm.
Jego, chociaż kurczę, ten ranger z tymi zwierzętami też jest taki, ach, nie wiem.
Znaczy, moim zdaniem każda klasa wygląda ciekawie. Fajnie, fajnie.
No, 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 mnie najmniej ten mech jara, nie?
A mnie właśnie najbardziej ten mech, totalnie mech. Znaczy, bo jest, to, to jeszcze moje pytanie na koniec. Rozumiem, że będziemy grać, czy, czy że będziesz grał, Dzej, bo jak gadaliśmy...
Tak, tak, kupuję, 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 tak, tak, już, tak, już dwadzieścia sekund, więc tak, będę grał, kupimy, pomimo że jest na Epiku.
Okej, no.
Jeszcze ja nie mam jakiegoś problemu, ale to długi temat.
Ja też nie mam z tym problemu.
Tak, czyli kupujemy, tak naprawdę kupujemy, a ja na ostateczne, ostateczne zakończenie, ojej, masło maślane, powiem, że to nie jest game as service, czyli to, co się było bardzo potrzeba takiego w looter shooterach, powiewu świeżości, czyli nie będzie właśnie to gra jako serwis, nie będzie wspierana przez najbliższe x lat, po prostu będą klasyczne D L C i nie będzie chamskich mikrotransakcji. Amen.
Amen. Będziemy grać.
Mechy są mech.